Tylko Grajewo ma taką krowę. Krowę! Z Matyldą zdjęcia mam kolorowe. A jak?
Witamy z Grajewa. Technikę jazdy na hulajnodze demonstruje wyjątkowa krówka. Ma na imię Matylda. Matylda jest prawdziwa i nic nie mówi, proszę Państwa. O, tutaj nawet potrafi jedną ręką jeździć. To już. I wjedzie do środka. A Matylda, poczekaj, co to za muzeum ciekawe. Gonimy tą krówkę. Jedyna taka krówka w województwie, co na hulajnodze jeździ.
Jest w internecie, lecz jeśli w kości zechcesz z nią wygrać,
A co to za piękne miejsce? A co to za piękne miejsce? Matyldo, poczekaj! Matylda słuch ma dobry, ale nic nie mówi. W Muzeum Mleka jesteśmy w Grajewie. <laughs> Bardzo miło. Cieszę się, że zajechałem. Grajewo jest cudowne. Piąteczka, Matylda. I wy też będziecie mieli okazję spotkać Matyldę. Wystarczy tutaj przyjechać. Zapraszamy. Dzień dobry, kochani ludzie. Z Grajewa witamy. Jeden wyjątkowy bar i nigdzie takiego nigdy nie widziałem, a zawsze o tym marzyłem. Co to za miejsce w ogóle? Gdzie ja jestem?
Dzień dobry, znajdujemy się w Centrum Tradycji Mleczarstwa Muzeum Mleka w Grajewie, jedynej w Polsce placówce multimedialnej i atrakcyjnej zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Każdy element naszej ekspozycji został zaprojektowany w sposób, który ma y, uczyć, ale też i bawić dzieci, jak i ich rodziców.
Ja tutaj się dobrze bawię i myślałem, że y, zamówię sobie po prostu taki zwykły żurek, tak jak kiedyś <laughs> chyba w czasach P R L-u były bary mleczne, a w Grajewie też takie były.
E, tak, były bary mleczne, w tej chwili jeden, jedyny.
U was. Trzeba koniecznie do Muzeum Mleka zajechać, żeby, żeby to zobaczyć. To jest wyjątkowa rzecz.
E, oczywiście jak najbardziej można zajechać do muzeum, do Muzeum Mleka, do baru mlecznego, no ale niestety nie zje się u nas żurku,
Ale za to się dowiedzieć.
ale dowiedzieć się, jak funkcjonowały bary mleczne, jak najbardziej. W naszym muzeum oczywiście, tak, bo muzeum jest podzielone na strefy, w których właśnie dowiemy się, tak, jak powstawało mleko, od też jego droga od rolnika do jak trafia do naszych domów.
Takie butelki się oddawało i się napełniało mlekiem. To lata siedemdziesiąte. <laughs> Oczywiście bardzo lubiłem mleko ze szklanych butelek, ale kiedyś tak było, że się można było je napełniać.
Oczywiście.
Ale wie pani, co pamiętam ze szkoły? Tadam! Takie wiadro! Niosło się Przez cały korytarz do klasy swojej <laughs> nalewało się, po drodze <laughs> wylewało się ileś tam tego mleka. I kożuchy nie przeszkadzały. Były takie czerpaki, że się nalewało to do kubków już takimi czerpakami. A w Muzeum Mleka mamy takie duże kanki, mniejsze i większa. Ale jaka to kanka? A to jest oryginalna kanka?
E, tak.
Pani Aniu, zdarza się tak, że za karę mama przyprowadzi tutaj syna czy córkę i posadzi <laughs> mleczną zupę.
E, <laughs> nie, za, za karę u nas nikt nie zwiedza, ale każdy zwiedza z przyjemności.
O, w dojeniu krowy to ja nie mam wprawy, pomimo że często podróżuję. No kurde, jaka to <laughs> niezła atrakcja turystyczna. Jedyna chyba taka. Bo takie ręczne dojenie to już relikt, relikt, to już tego nie ma.
W czasach P R L u mleko było jednym z podstawowych produktów spożywczych. Dzieci karmiono na śniadanie zupą mleczną, a w szkołach podawano dodatkowo szklankę mleka. W powszechnym takim użyciu były szklane butelki wielokrotnego użytku, zamknięte takim sreberkiem, aluminiowym takim kapselkiem i złoty kapsel oznaczał mleko tłuste, srebrny oznaczał mleko chude. Mleko też nadawało się do spożycia po przygotowaniu i odłowieniu tak zwanego kożucha, ale nie brakowało też takich, którzy pili je po prostu z butelek. W latach siedemdziesiątych szło się z pustą butelką do sklepu, gdzie mleko na-, nalewało się z dużej bańki.
Zauważyłem bardzo kilka ciekawych takich multimedialnych projekcji, a najbardziej chyba mnie zaciekawiła ta o samym procesie produkcji mleka.
Droga mleczna. Jak powstaje mleko, zanim trafi do naszych domów?
Droga mleczna to jest coś takiego, co sami musicie to zobaczyć. Naprawdę to jest bardzo interesująca rzecz. Zatrzymują się tu wycieczki?
Oczywiście. Jak najbardziej. Znajdujemy się w jednej ze stref, czyli mleko na co dzień, która uświadomi niejednemu z nas, że mleko ma wiele zastosowań i wzbogaca nasze życie każdego dnia. Tutaj poznamy produkty mleczne oraz ich zastosowanie w żywieniu, w kosmetyce i medycynie. Na koniec, wychodząc z naszego muzeum, można rozwiązać quiz z wiedzy, którą uzyskaliśmy w naszym muzeum.
Mhm.
A za poprawne rozwiązanie czeka mała niespodzianka.
Niespodzianka. Pani Aniu, ale wszystkie zgromadzone tutaj produkty to chyba z Grajewa, no.
<laughs> Tak, to są z Grajewa niektóre właśnie opakowania, tak, bo są to opakowania, nie produkty, nie opakowania wypełnione. Otrzymaliśmy ze Spółdzielni Mleczarskiej Mlekpol w Grajewie.
A Muzeum Mleka to w jakie dni jest otwarte?
Od poniedziałku do soboty w godzinach od dziesiątej do osiemnastej.
A jak e, dzieciaki macie w muzeum, to potem wrażenia dzieci, co, co najbardziej mówią, że się podobało?
Przede wszystkim dojenie krowy, tak? Krowa cieszy się wśród dzieci największą popularnością, bo dziś nie każde dziecko ma możliwość spróbowania, spróbowania wydojenia krowy, a u nas jest to możliwe.
W waszym muzeum można wydoić krowę?
Można wydoić krowę. Można spróbować swoich sił w dojeniu.
Pani Aniu, ja spróbuję.
Zapraszam.
Łaciate futro, kopytka cztery, uroczy pyszczek, dobre maniery. To nasza krówka Matyldą zwana, na dzieci czeka co dzień od rana. Tylko Grajewo ma taką krowę. Krowę! Z Matyldą zdjęcia mam kolorowe. A jak? Możesz przyjechać do niej z daleka, w Muzeum Mleka na ciebie już czeka. Krówka Matylda z dziećmi bawi się, Matyldy wilk grajewski nie zje, o nie. A wśród przyjaciół ma Gacka nietoperza, zakręconego zwierza.
Dzisiejsze mleko w szklanych butelkach zastąpiły później mleko w foliowych opakowaniach, a następnie mleko w kartonikach.